Witam, ja jestem Matarix i tak się przechadzam. Nie wiem gdzie, ale się przechadzam. Okej. A to co? Ukraina. Nie spodziewałem się, że dojdę aż do Ukrainy. Tyle. Lol. Sporo to. Lol. Ty, a tam jakiś taki... Dobra, wejdziemy, zobaczymy, rozejrzymy się. Nie wygląda tak strasznie. Ale ta brama też tak. Żal. Okej. Lol. Prosimy odłożyć wszystkie niebezpieczne przedmioty. Mam coś? Mam. Lol. <laughs> No, pochodnia, chociaż może spalić. Ciekawe, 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 nie powiem. A to co? No cicho, to co to? Skyblock, Survival? Na granicy dwóch światów, Normal World, Nether. A tam co? Trzeci świat, Other. Dziwne miejsce.
Witam, zapraszam na rozprawę. Proszę usiąść, proszę usiąść.
Okej.
Rozpoczynam kolejne ogłoszenia duszpasterskie, więc tak. Muszę ogłosić ze smutkiem, że niestety są trudności z nagraniem filmiku Na krańcu dwóch światów, ponieważ mamy problemy z klejeniem filmików i tak dalej. Skyblock Survival normalnie się nagrywa, powinny być nowe odcinki już za jakiś czas. To jest odcinek informacyjny, pokażemy wszystko, no informacje różne i tak dalej.
Lol.
W przyszłości coś będziemy chcieli ogłosić. Także podsumowując, na krańcu dwóch światów mamy problemy z nagraniem i wrzuceniem. Skyblock Survival ciągle działa i mamy kolejne pomysły na let's playe. Planujemy jeszcze nagrać jakiegoś innego let's playa z innej gry niż Minecraft. Wolfenstein spokojnie, spokojnie sobie idzie, a jeszcze zajmiemy się jakąś inną. Na razie myślimy. Dobrze, teraz zamykam rozprawę, koniec ogłoszeń, dziękuję, do widzenia.
Lol. <laughs> Okej, ja stąd spadam. Dziwne miejsce. Lol. Dobra. Lol. <laughs> Żegnam ludzi. To był Matarix i...
Ogłosiciel.
<laughs> No właśnie. <laughs> Do widzenia.